Czasem kiedy patrzę w lustro, chce mi się krzyczeć. Czasem kiedy zerkam w swoje życie, chce mi się ryczeć. Staram się poukładać elementy układanki, zanim depresja skieruje mnie znowu po narty. Staram się opanować niespokojne drżenie dłoni. Żołądek ma już dosyć przerabiania tej samej historii. Czemu pustka, skoro nie ma, to tak bardzo boli? Dlaczego dusza poszarpana szponami niedoli? Balansuję niczym akrobata po krawędzi światów, brak odwagi, by przechylić się i nie wołać ratuj. Nagromadzona nienawiść do samego siebie skutecznie uniemożliwia spokojne istnienie. Chciałbym sobie czasem usiąść i nie myśleć tyle, zostawić wszystkie czarne myśli daleko w tyle, powspominać, ale tylko te przyjemne chwile, kiedy tak często do ciebie kocham, mówiłem. Niestety musieliśmy razem zwalczać cały świat, nie dostrzegając różniących nas wewnętrznie wad, a diabeł losu tylko czekał, by spalić ten kwiat naszej miłości mimo tej różnicy kilku lat. Debil, to słyszałem pod swym adresem wciąż, gdy tylko pomyślałem, by do ciebie uciec już, by w zębach przynieść ci olbrzymi bukiet pięknych róż, a w zamian przyjąć w serce lodowaty zdrady nóż. Nie wiem, czemu myślę o tym ciągle, no bo po co rozdrapywać stare rany jeszcze mocniej. Ale zawsze przed snem sobie mantrę powtarzam. Życie to suka, więc za dużo nie wyobrażaj. Wyobrażaj.